Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Informacje sportowe, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. Piłkarki ręczne K G H M Metraco Zagłębia Lubin zdobyły pierwsze trofeum w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. Podopieczne Bożeny Karkut zaprezentowały się znakomicie podczas turnieju Final Four i sięgnęły po trzeci w historii Puchar Polski.
To był mecz godny finału Pucharu Polski. Obydwie drużyny zagrały handball na wysokim poziomie, a losy spotkania ważyły się do ostatnich chwil. Przez większość meczu to lubinianki prowadziły, jednak w drugiej połowie S P R zniwelował straty i wygrywał. W końcówce spotkania więcej zimnej krwi zachowały podopieczne Bożeny Karkut, które wygrały spotkanie dwadzieścia sześć dwadzieścia jeden.
To jest zdobyty Puchar Polski, to jest jedno z trofeów, o które się walczy w każdym sezonie, e, więc na pewno cieszy, a zdobyte w takim stylu jeszcze bardziej cieszy, bo myślę, że e, wylosowanie gospodarza turnieju na pewno nie było łatwą drogą dojścia do finału, e, a e, gra z Lublinem, no raczej oczekiwałam takiego meczu e, wyrównanego i pełnego walki. Myślę, że mecz godny finału, pełen emocji dla kibiców z, obej stro- z obu stron.
W finałowym meczu z S P R-em znakomite zawody rozegrała bramkarka Monika Maliczkiewicz, która skutecznie broniła dostępu do lubińskiej bramki. Po raz kolejny nie zawiodła Kinga Byzdra. Rozgrywająca Zagłębie aż czternaście razy trafiała do bramki rywalek.
No nie był to e, łatwy mecz. E, Wczoraj dałyśmy z- naprawdę z siebie dużo siły e, w meczu z Gdynią. I dzisiaj skoncentrowałyśmy się mocno też na tym, co mamy najlepsze. Uważam, że naszym e, najmocniejszym elementem jest obrona. I dzisiaj myślę, że S P R miał e, mały problem, żeby się sobie z nią poradzić.
To wszystko zawdzięczam dziewczynom, bo naprawdę i wczoraj, i dzisiaj zagrały super w obronie i ja tylko wystarczy mi, ja mogę tylko odbijać te piłki, bo naprawdę oddały kawał serca w obronie i wczoraj, i dzisiaj, powtarzam, bo naprawdę mamy dwutygodniowy maraton za sobą, a naprawdę weekend bardzo udany dla nas.
Puchar Polski zdobyty w niedzielę w Gdyni jest trzecim krajowym pucharem wywalczonym przez żeński zespół Zagłębia. Wcześniej Miedziowe sięgały po to trofeum w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące jedenastym roku.
Miniony weekend nie był udany dla męskich drużyn piłki ręcznej z naszego regionu. Szczypiorniści siódemki Miedź Legnica zmierzyli się na własnym parkiecie z M M T S-em Kwidzyn. Legniczanie przegrali dziewiętnaście do trzydziestu. siedemnastej kolejki P G N I G Superligi Mężczyzn do udanych nie zaliczą także piłkarze ręczni Zagłębia Lubin. Podopieczni Dariusza Bobrka zagrali słabe spotkanie i przegrali na własnym parkiecie z Tauron Stalą Mielec dwadzieścia osiem do czterdziestu.
Lubinianie prowadzili tylko raz jeden do zera po bramce Mikołaja Szymyślika. Później na parkiecie rządzili już tylko goście. Z minuty na minutę mielczanie powiększali swoją przewagę, która oscylowała w okolicach dziesięciu bramek. Wygrana czterdzieści do dwudziestu ośmiu świadczy o różnicy klas pomiędzy zespołami z Lubina i Mielca.
Wiadomo, że Zagłębie walczy o ósemkę. My chcieliśmy to wygrać, to nam stwarza sytuację walki dalej o trzecie miejsce po zasadniczej fazie rozgrywek. Dlatego bardzo solidnie żeśmy się przygotowywali do tego meczu. Poprzedni okres był taki ciężki, bo to środa, graliśmy środa, niedziela, środa, niedziela. Tu żeśmy się w tym tygodniu przygotowali, odnowiliśmy się, że tak powiem. No i myślę, że to wszystko wyszło na dobre, bo rzeczywiście zagraliśmy chyba dobry mecz.
Szkoleniowiec Miedziowych nie krył niezadowolenia z fatalnej gry swoich podopiecznych.
Myślę, że powtórzę słowa, które powiedziałem w szatni. To nie będzie tajemnica. Raz zdradzimy, co się mówi w szatni po takim meczu. Mienimy się drużyną ekstraklasową. Każdy z zawodników mieni się zawodnikiem ekstraklasowym. Ale zawodnicy ekstraklasowi podają piłkę do rąk koledze, a nie przeciwnikowi. Podają pięć, dziesięć, piętnaście metrów piłkę bez obrońcy w aut. Czy w nogi koledze. Jak tak zawodnicy ekstraklasowi się zachowują, to niestety będzie bardzo ciężko wywalczyć tą ósemkę.
Kołowy Zagłębia Michał Stankiewicz przepraszał za postawę swojej drużyny w meczu ze Stalą.
Musimy szybko się otrząsnąć z tego, z tej sytuacji, która jest yy, z naszej gry, bo to chociaż trudno to nazwać grą, to co, to co prezentujemy przez ostatnie trzy spotkania. Musimy szybko się otrząsnąć i, i znaleźć receptę na to, żeby ta gra w końcu wyglądała tak jak na początku sezonu. No i z mojej strony tylko mogę przeprosić kibiców za to, co dzisiaj żeśmy zaprezentowali i, i, i prosić, żeby ci kibice, którzy byli dzisiaj na, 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 na hali, nie odwracali się od nas, byli z nami i my w najbliższych spotkaniach postaramy się, żeby, żeby, żebyśmy zdobywali punkty, żeby ta gra wyglądała lepiej, no i żebyśmy wygrali i byli w tej ósemce.
Najskuteczniejszym zawodnikiem spotkania był Damian Kostrzewa. Zawodnik Stali rzucił Zagłębiu aż trzynaście bramek, z czego jedenaście w pierwszej połowie spotkania.
Założeniem przedmeczowym naszym było tak, żeby gonić zespół z Lubina. No byliśmy do tego meczu dobrze przygotowani. Zafunkcjonowała defensywa, bramka podbijała, no i mieliśmy łatwe bramki praktycznie, no bo kontrataków w pierwszej połowie było mnóstwo. Większość udało się wykorzystać i wynik zrobił się na naszą ko- korzyść. Możemy być zadowoleni, bo tak jak trener powiedział, obawialiśmy się tego meczu, wiedzieliśmy, że zespół z Lubina nie odpuści. Dzisiaj to my cieszymy się ze zwycięstwa dosyć wysokiego i w dobrych humorach możemy wracać do domu.
Przed Miedziowymi dwa bardzo ważne mecze. Zagłębie w środę zagra na wyjeździe z Pogonią Szczecin, a w sobotę zmierzy się u siebie z Piotrkowianinem.
Historyczny sukces zanotowały koszykarki C C C Polkowice. Pomarańczowe wygrały z rosyjską Nadieżdą Orenburg siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu i awansowały do czołowej ósemki Euroligi.
Kolejną wygraną zanotowali siatkarze Cuprum Mundo Lubin. Podopieczni Pawła Szabelskiego wygrali na własnym parkiecie z Jadarem Siedlce trzy do dwóch.
Kibice zgromadzeni w lubińskiej hali liczyli na zwycięstwo miedziowych za trzy punkty. Jednak historia dotychczasowych pojedynków lubińsko-siedleckich mogła wskazywać, że ten mecz nie zakończy się szybko i tak też było. Do rozstrzygnięcia potrzebny był tiebreak, w którym lepsi okazali się lubinianie.
W ostatecznym rozrachunku może jakiegoś oczka zawsze brakować, ale cieszmy się dzisiaj z tych dwóch punktów, bo naprawdę było bardzo ciężko je wyrwać. Zespół Siedlec walczy o pewne utrzymanie, my walczymy o pierwszą czwórkę. Mam nadzieję, że po tej kolejce my, jak i, jak i zespół Siedlec będą dążyć do tego, żeby, żeby te swoje cele osiągnąć.
M V P spotkania został Michał Żuk. Zawodnik Cuprum nie był do końca zadowolony z wyniku.
Myślę, że możemy troszeczkę żałować, że, że nie skończyło się to w trzech setach, bo, bo była szansa w czwartym secie, ale cieszymy się, że udało się trzy dwa wygrać. No jakoś tak wypada, że z Siedlcami jakoś te pięć setów jest praktycznie zawsze. Raz u nich, raz u nas. No wydaje mi się, że no ciężki przeciwnik, trudno się z nimi gra, dysponują mocną zagrywką, dobrym przyjęciem. No ciężki mecz dzisiaj był.
Na trzy kolejki przed zakończeniem rozgrywek Cuprum Mundo Lubin zajmuje czwarte miejsce w tabeli. Kolejnym rywalem lubinian będzie Ślepsk Suwałki.
Piłkarze K G H M Zagłębia Lubin udanie rozpoczęli rundę wiosenną T-Mobile Ekstraklasy. Podopieczni Pawła Hapala rozgromili na własnym stadionie Pogoń Szczecin trzy do zera. Gole zdobywali Bartosz Rymaniak, Szymon Pawłowski z Karnego oraz Michal Papadopoulos. I to wszystko w informacjach sportowych. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.